Popełniliśmy kilka błędów, które mogły się nie wydarzyć. Niestety przez te błędy nie udało nam się wykończyć następnej akcji. Przeciwnikom udało się strzelić bramkę z wolnego. I, i niestety skończyło się remisem.
Zdecydowanie, zdecydowanie. Pierwsza połowa e, z bardzo dużą naszą przewagą. E, później może wkradło się trochę rozluźnienia po tej czerwonej kartce dla przeciwników, bo gdybyśmy trochę skuteczności e, dołożyli, to myślę, że by były trzy punkty.
Anxiety, filling up every space, no privacy.
Ależ działo się w dziesiątej kolejce warmińsko-mazurskich rozgrywek piłki nożnej. Klasa A, grupa trzecia, F C Dajtki na wyjeździe podejmujące Omulew Wielbark. Z tej strony oczywiście trener Beniamin, zapraszam do obejrzenia dzisiejszego materiału. Zanim zaczniemy, pozwolę sobie na zaproszenie również na moje podsumowanie gry reprezentacji Polski przeciwko Mołdawii, a także Wyspom Owczym z ostatniego zgrupowania naszej kadry. Link oczywiście w opisie filmu i zapraszam już do materiału właściwego. Niewątpliwie remis ze spotkania z Wielbarkiem traktujemy jako porażkę. Było to spotkanie, które powinno zakończyć się zwycięstwem zespołu F C Dajtek. Dla mnie jako szkoleniowca jest to na pewno nieprzyjemna sytuacja, bowiem jest to kolejny mecz, który przez swoją słabą skuteczność nie zamykamy, czy to w pierwszej połowie, czy to na początku drugiej. I tak po tym jednobramkowym prowadzeniu prawie przez większość spotkania, grając jedenaście na dziesięć, nie udaje nam się wsadzić tej drugiej bramki. Ta bramka Wielbarka jak zaczarowana, podobnie jak tydzień temu z Gietrzwałdem, jak zaczarowana, bramkarz jeden czy drugi wyczynia cuda i tak naprawdę nie udaje nam się wsadzić tego drugiego, czy też tak jak tydzień temu pierwszego gola, które na pewno ułatwiłyby sprawę i pomogły w zdobyciu trzy punktów. Tymczasem, tak jak później chłopacy powie-, powiedzą w wywiadach, moment dekoncentracji i tracimy gola. Niemniej tutaj w tym spotkaniu miało też udział kilka innych czynników, o których chciałbym chwilę powiedzieć i przedstawić je, bo uważam, że wpływ na wynik spotkania również miał poziom agresji i poziom prowadzenia spotkania przez arbitra. I nie mówię tutaj o decyzjach, bo decyzje były tak naprawdę niezłe. No nie było aż tyle decyzji, które można by rozpatrywać w kategorii fatalnych. Ja mam żal, bo w dwóch, trzech sytuacjach tak naprawdę sędzia zatrzymał nasze kontry, zatrzymał nasze akcje, gdzie nie było spalonego, gdzie Żurek był ewidentnie faulowany. I tutaj na przykład będziecie mogli obejrzeć sobie sytuację jedną czy drugą, gdzie jest uderzony barkiem w tył pleców, gdzie zawodnik wjeżdża mu prosto w nogi, a sędzia nie odgwizduje faulu. I ja nie mówię, że tutaj miała być jakaś kartka czy cokolwiek takiego, ale chociaż faul, chociaż faul, bo będąc napędzonym po strzelonej bramce, czy też jakby w tym fragmencie meczu, mając ten moment dobrej gry, e, gdzie ciśniemy przeciwnika, tak naprawdę To nie przeciwnik nam przerwał tą akcję, a zła decyzja sędziego, takie wyczucie tego momentu meczowego. I mówię, naprawdę nie mam pretensji do arbitra, bo czerwona kartka zasłużona, kilka razy gdzieś tam dostrzegł rzeczy, które e, nie miały, nie miał prawa zwykły kibic tego dostrzec, a jednak udało się to wychwycić arbitrowi. Natomiast kilka momentów właśnie takiego zatrzymania akcji, które nie były w tym kontekście do zatrzymania i powinny zakończyć się naszymi akcjami groźnymi. Nie powiem, że bramkami, bo biorąc pod uwagę to, jak jesteśmy skuteczni, ciężko mi powiedzieć, czy byśmy zdobyli w tych sytuacjach gole. Niemniej tak się dzieje e, i nawet e, faul, po którym pada bramka dla Wielbarka, też dla mnie troszeczkę mm, e, ze znakiem zapytania taki, aczkolwiek to działo się po drugiej stronie boiska, więc też miałem prawo czegoś nie dostrzec, nawet oglądając to później na wideo, ze względu na to, że mamy tylko i wyłącznie tutaj jedną perspektywę tego zdarzenia. No i jeszcze jeden aspekt tego panowania nad spotkaniem, niewątpliwie jest to sytuacja, która spotkała naszego bramkarza. E, ja nie pamiętam niestety i nie widziałem na nagraniach momentu uderzenia Szymona. Nie wiem, czy to stało się po rzucie rożnym, czy to stało się przy akcji. Natomiast pamiętam, że Szymon leżał, mieliśmy tam leciutką sprzeczkę przy ławce, ze względu na to, że ja widziałem, że to jest groźne zagranie. Natomiast mówię, nie pamiętam sytuacji ze względu na to, że też jako trener zwracałem uwagę na inne fragmenty boiska. Wiadomo, że jak chodzi o zdrowie, to od razu trzeba reagować, trzeba wyskoczyć i, i pomóc zawodnikowi. I chwała Szymonowi za to, bo biorąc pod uwagę to, że doznał złamania w tej sytuacji, to uważam, że tutaj też brakowało takiej interwencji sędziego, czy to sędziego liniowego, czy sędziego głównego, bo ten nadmiar agresji w tej sytuacji mógł zakończyć się właśnie tym, czym się zakończył, czyli groźną kontuzją. Miejmy nadzieję, że Szymon za chwilę do nas wróci, bo to twardy gość i on, nie ukrywajmy, jeszcze wytrzymał na boisku i do końca meczu. I absolutnie nie obwiniam go o stratę bramki, bo nie ukrywajmy, nie jeden z nas zszedłby z boiska i po prostu powiedział, że to a Szymon pozostał na nim, dokończył mecz, no i niestety padła też ta bramka dla przeciwników wyrównująca, no i trudno, tak, tak czasem bywa w piłce nożnej, natomiast e, chwała, mówię, Szymonowi za to, że został do końca na boisku, e, wytrwał e, i to, co mógł, jeszcze obronił. Myślę, że komentarz dzisiaj był wyczerpujący, zostawiam Was z wywiadami, z całym pozostałym skrótem. Dziękuję bardzo i zapraszam za tydzień. Trener Beniamin, zostawcie oczywiście łapkę w górę oraz subskrypcję. Pozdrawiam, dziękuję pięknie, cześć.
Maciek, pierwsza połowa bardzo dobra w naszym wykonaniu, druga, kiedy graliśmy w przewadze, nie poszła kompletnie po naszej myśli. Co się stało z zespołem w drugich czterdziestu pięciu minutach?
E, uważam, że poczuliśmy się trochę może po pierwszej połowie. Nasza dobra gra w pierwszej połowie spowodowała to, że na drugą połowę wyszliśmy, można powiedzieć, lekko przyćmieni. E, no, przeciwnicy podeszli trochę wyżej, pomimo ich czerwonej kartki, gry w dziesięciu nie było tego widać na boisku. Myślę, że zarówno to, że nie, wyko- nie wykorzystywaliśmy akcji w pierwszej połowie, jak i to, że odpuściliśmy, można powiedzieć, trochę defensywę w drugiej połowie spowodowało, że, że wróciliśmy do domu z jednym punktem, a nie z trzema.
Czyli myślę, że ta czerwona kartka za bardzo nas nieco podnieciła. Myśleliśmy, że mamy mecz pod kontrolą, wygramy go spokojnie, a rzeczywistość była jednak trochę inna, co?
Wydaje mi się tak, wydaje mi się, że, że nie skoncentrowaliśmy się do końca w drugiej połowie i e, popełniliśmy kilka błędów, które mogły się nie wydarzyć. Niestety przez te błędy nie udało nam się wykończyć następnej akcji. Przeciwnikom udało się strzelić bramkę z wolnego i, i niestety skończyło się remisem.
Jesteśmy zgodni, że czerwona kartka dla zawodnika z Wielbarka w pełni zasłużona. Natomiast i co sądzisz o innych decyzjach arbitra? Jak on prowadził to ostatnie spotkanie?
E, no, decyzje sędziego były ciekawe, nie zgadzałem się oczywiście ze wszystkimi decyzjami. Myślę, że sędziowie liniowi również nie zgadzali się ze wszystkimi sędziami arbitra głównego. Ale no, to jest A-klasa, tak? Nie ma co oczekiwać od sędziów wysokiego poziomu.
Dwa słowa do kibiców przed najbliższym meczem z L K S-em Różnowo.
Zapraszamy wszystkich, Dajtki, e, ulica Żytnia.
Marcin, jak z perspektywy ławki rezerwowych wyglądało to spotkanie? Czy zgodzisz się z tym, że no zwycięstwo powinno być w naszych rękach, czy jednak z tego poziomu ławki rezerwowych jednak wyglądało to twoim zdaniem nieco inaczej?
Zdecydowanie, zdecydowanie. Pierwsza połowa z bardzo dużą naszą przewagą. Później może wkradło się trochę rozluźnienia po tej czerwonej kartce dla przeciwników. I oprócz tego, co Maciek powiedział, nie za bardzo chcę się wypowiadać na temat sędziowania, bo gdybyśmy trochę skuteczności dołożyli, to myślę, że by były trzy punkty.
Czy wpływ na rezultat remisowy mogła mieć no, bardzo przykra kontuzja naszego bramkarza Szymona, który no, otrzymał cios w twarz około piętnaście minut przed końcem regulaminowego czasu gry? No i niestety po kilku, kilkudziesięciu minutach padła ta bramka wyrównująca. Czy mogło mieć to jakiś wpływ, że no, nie wywozimy z Wielbarka trzech punktów?
No na pewno. No, sytuacja z Szymonem miała miejsce parę minut wcześniej, także gdyby był w pełni sprawny, podejrzewam, że mo- można było uniknąć tego, tego stracenia gola.
Mimo to po męsku zachował się. Ty już się rozgrzewałeś, widziałem przy ławce rezerwowych. Twój występ jednak nie był konieczny, ale też byłeś w gotowości, żeby w razie co pomóc drużynie i zastąpić Szymona między słupkami.
Oczywiście, jeżeli trzeba, to zawsze jestem gotowy do pomocy, a no ale chwała Szymonowi, że dotrwał i na pewno nie ma do niego żadnych pretensji o stratę tego gola.
Dwa słowa od siebie przed meczem z Różnowem.
No oczywiście zapraszamy wszystkich, no Okazja po kilku tygodniach do zdobycia trzech punktów, także oczekujemy na pomoc i damy się wszystko.